No witam, pozdrawiam. Józek Pabianice się kłania. Miłego weekendu, dalekich potwierdzonych. Bardzo ładnie was odbieram. 5-5, także bardzo ładnie, proszę.
No Józef, vice versa, przynajmniej z tego, co udało mi się dostrzec na wyświetlaczu, ale może jest więcej, wiesz, także na filmie będę później mógł ocenić, bo to nagrywam, także też będzie jakiś materiał z tego. Józiu, także słuchaj, no co, wyspa Pag, Papa Alfa Golf w Chorwacji, stacja QRP Ręczniak, 130 cm antena. Także bardzo się cieszę, że mnie odbierasz z 1 wata, że tak powiem, na morzu. O, proszę do Ciebie.
Słuchaj Jarek, ja cię odbieram teraz naprawdę 5-5 albo jeszcze wyżej, także bardzo mocno to leci. Widocznie dobra propagacja. No to miłego spędzenia urlopu, bo jesteś na urlopie. To kiedy jesteś, over? No to super, tydzień jeszcze to myślę, że zagadamy, chociaż ja nie mam czasu w tygodniu na radiu, ale dzisiaj u nas przechodzą lekkie deszcze, w nocy burza, teraz alerty przyszły, także wiesz, prawdopodobnie będę, nie? Na radiu, to może jeszcze się usłyszymy, ale miło Ciebie usłyszeć. Pozdrawiam Ciebie i rodzinkę, panie Jarek, Oskar Sierra 303, jak pamiętam, także zawsze Cię pamiętam jako Foxtrota, ale tak to wygląda, proszę.
No tak, Józef, tak, Roger, Roger. Słuchaj, piątka, siódemka w piku, tak było. Bardzo mocno Cię odbieram. A powiedz, jak Ty jesteś w domu, czy nie, na działce, proszę?
Nie, jestem na działce i antena skierowana na 160 stopni chyba. Południowo, na południowy ten, nie zachód, tylko typowo na południe. A słuchaj, a teraz mnie lepiej odbierasz czy gorzej, over?
Nie, teraz cały czas mi sadzisz bardzo mocno, na 5,7, cały czas na 5,7.
Bo ja tutaj przełączam tę antenę raz na tą, raz na tą, raz się słyszę lepiej na patyku, raz na delcie, także to różnie bywa, panie Jarek. Słuchaj, ja myślę, że jest podwyższone bardzo warunki, bo normalnie to byśmy nie zagadali, no wiesz o tym sam. I ja teraz przeszłem typowo na patyka, bo na patyku jednak cię mocniej odbieram, także nie wiem, tam ty z samochodowej anteny nadajesz czy z ręki, over?
Józiu, ja nie wiem, czy tam oglądałeś moje ostatnie filmy. Jak nie, to sobie wejdź, zobaczysz dokładnie, jaka jest moja miejscówka i skąd nadaję. Nadaję z pompowanej deski, słuchaj. Mam tu wiosło koło siebie. Jestem na morzu jakieś między 50 a 100 metrów do brzegu. No i mam ręczniaka swojego w ręku, Albrechta, 1 wat w antenie. A antena to jest 130 cm. Kupiłem inną antenę ostatnio. To jest antena teleskopowa, 1,30 m, Roger?
Roger, Roger, teraz doleciało, załapałem, bo wiesz, ja to skoczyłem do radia, włączyłem i słyszę, nawet cię nie poznałem, że to ty. Dopiero jak żeś się przedstawił, to załapałem, że to Jarek, bo wiesz, przyjechałem, byłem w Bełchatowie, przyjechałem, właśnie usiadłem do radia, słyszę, że pan Jarek nadaje, no to się odezwałem, ale ty się pójdziesz teraz łamać jako Mary Mary, proszę.
161 Papa Tango 08 i z tej strony 328 na 26 Oscar Sierra 303 Mary Mary QRP, o, tak dla Ciebie, proszę.
To dziękuję za miłe QSO, pozdrawiam, miłego odpoczynku ci życzę, tobie i rodzince, tego dużo słońca tam w Chorwacji to jest, bo znam Chorwację, także wszystkiego dobrego, panie Jarek, tego, rozmawiały stacje Oscar Sierra 303 Mary Mary z QRP i Jarek i 161 Papa Tango 08 Józek Pabianice. Połączności, wszystkiego dobrego, 73, do ponownego usłyszenia, bye bye.